Myślę, że ten budynek jest takim obiektem, który wyróżnia się w architekturze miasta Rybnika. Oczywiście z czasem podobnych obiektów pojawiło się więcej, natomiast wtedy, kiedy powstawał, czyli początek drugiej połowy lat 30., był to obiekt niezwykły, bo i potężny. Dzisiaj może ta kubatura nie powala, natomiast wystarczy porównać budynek kasy oszczędnościowej, bo początkowo był to obiekt właśnie służący celom komunalnym, a sąsiedni budynek, który my znamy jako starą bibliotekę, a był to budynek Rybnickich Zakładów Technicznych, który powstał 10 lat wcześniej, czyli jeszcze w latach 20., to widać różnicę między tym budynkiem a tym nowoczesnym, który zupełnie zrywał z jakimikolwiek tymi starymi wizjami architektonicznymi, urbanistycznymi, bo z jednej strony był bardzo nowoczesny, jeżeli chodzi o kształty, detale, wpisywał się w takie podobne obiekty, które powstały na ulicy Kościuszki, a zarazem kształtował już jak gdyby zamiary dalszej rozbudowy, które się nigdy nie ziściły, ulicy 3 Maja i obecnej ulicy Bolesława Chrobrego. Oczywiście to były projekty, które realizowano według koncepcji i pewnych idei, które w świecie, w Europie, w Polsce pojawiały się w latach 20., 30., naśladując troszeczkę także i wizję architektów, urbanistów niemieckich, amerykańskich, Stanów Zjednoczonych, więc myślę, że tutaj wzorce były jak najlepsze z Europy. Tutaj funkcjonalizm, estetyka i zarazem porządek urbanistyczny był, myślę, taką funkcją nadrzędną. Widać to przede wszystkim w budynku obecnego mechanika, technikum, jak my nazywamy Technikum Mechanicznego Zespołu Szkół, który jest właśnie taką świetną budowlą, która powstała w zasadzie kończona w surowym stan już był gotowy przed wybuchem wojny i obiekt tak naprawdę wpisywał się w te projekty do dzisiaj zresztą, patrząc na ten konkretny budynek. Ja zawsze jestem pełen podziwu dla jego architektury, dla jego po prostu smaku. Sąsiednie niektóre budynki pochodzą mniej więcej z tego samego okresu lub też bardzo dobrze naśladują pewną myśl, nieco późniejszą już po II wojnie światowej. A zatem widać wyraźnie na tej ulicy takie punkty, takie miejsca, które pokazują, jak to miasto mogło wyglądać, gdyby ta wizja się ziściła. Oczywiście trudno powiedzieć, czy miała szansę realizacji w pełnym zakresie, nawet gdyby nie wybuchła II wojna światowa, bo my często właśnie